Siemano, witam serdecznie w kolejnym odcinku z GeForce Skins i słuchajcie, dzisiaj przetestujemy najdroższe skrzynki, bo patrzcie, klikam sobie od 3000 i jest normalnie, są skrzynki za 3000, 4000, więc słuchajcie, od tego dzisiaj zaczniemy, a jeśli ty też chciałbyś albo chciałabyś się pobawić, jesteś pełnoletni, kliknij sobie albo w link w opisie, albo tutaj w prawym górnym rogu doładuj, tutaj wszystkimi metodami płatności, jakie chyba tylko istnieją, krypto, blik, przelewy, Visa, wszystko, wpisujesz sobie kodzik Mateo, możesz coś wpłacić i z moim kodem dostaniesz 5% więcej do tego, co sam wpłacisz. Czyli zobacz, na przykład tutaj dyszka więcej plus jeszcze 10 tysięcy waluty eventowej. I jak właśnie mowa o walucie eventowej, jest też nowy event i ja sobie pomyślałem, że jako wróżbę otworzymy jedną skrzyneczkę Kraken. Ona jest o tyle fajna, znaczy fajna to ona będzie, jak ona nam odda, że zobaczcie, że nam się tutaj nalicza ta waluta eventowa, którą możemy wymienić potem na bonusowego skina. I wychodzi na to, że wróżba nam się powiodła, czyli co, te skrzynki po 3-4 koła, które za chwilę będziemy otwierać, <laughs> chyba będą nam się zwracały. Nie wiem, ja mam swoje typy, jeśli chodzi o te skrzynki. Otworzę, słuchajcie, 4. Tak naprawdę powinienem już wyjść z tej skrzynki i cieszyć się tym, że po prostu zarobiłem, nie? Ale po pierwsze jestem zachłanna, po drugie chcę też więcej tej waluty eventowej nafarmić. I jak widzicie, tym razem nie poskutkowało, więc dobra. Mamy 2300, otworzę sobie w takim razie jeszcze, słuchajcie, jedną skrzyneczkę. 5 tych skrzyneczek za 60 zł, dlatego je otwieram, bo właśnie chcę, żeby ta waluta się naliczała, a potem na koniec odcinka i tak będzie jakiś bonusowy skin z tej waluty, który w sumie może poleci do was, czemu nie, to też pokażę, jak wypłacam. I tutaj mamy, kurde, no niestety, słuchajcie, także fajnie chociaż, że pierwsza wróżbiarska skrzynka nam się zwróciła. No i co, słuchajcie, zróbmy teraz może coś takiego, ja jak wiecie jestem team bitewki, że zrobimy sobie bitwę taką, żeby było nas stać na te najdroższe skrzynki, ale też postaram się na tej bitwie zarobić, bo ja jestem team bitwy z tego powodu, że najwięcej oddają. I w ogóle zobaczcie, tutaj możemy zrobić teraz taki test. Albo to nie będę tego robił, tylko wam po prostu powiem, że chcecie pofarmić sobie kasę, tych skrzynek sobie róbcie dużo. One bardzo często oddają, praktycznie za każdym razem i nie są też drogie, nie? Jak 5, 6, 7 dacie, to naprawdę... No przynajmniej mi chyba jeszcze ani razu nie zabrało, także to jest taki mój pewniaczek, którego szukałem od ponad miesiąca i mogę go wam polecić, nie? Czy ma stuprocentową skuteczność? Na pewno nie, ale jakoś tam wysoko moim zdaniem ma. Dobra, więc słuchajcie, bez przedłużania. Pierwsza rozgrzewkowa 42 zł. No i też nie możemy za bardzo szaleć, bo też musimy mieć balans przynajmniej tam 4000, nie? O, Merganiego sobie może dajmy. I 7 skrzyneczek wydaje mi się, że będzie git. Może na 3 graczy. I tak, o, jakbyśmy to wygrali, to byśmy byli już na pewno sporo też do przodu. No i w ogóle słuchajcie, napiszcie proszę w komentarzu, czy jesteście zadowoleni z tych wakacji, bo niestety, tak, ja wiem, nie chcecie, abym to mówił. Na pewno nie chcecie, ale powiem to. Wakacje się niedługo kończą.
Tak naprawdę ja tego <laughs> pewnie, szczerze mówiąc, no nie odczuję, znaczy nie lubię po prostu zimy i jesieni, nie? Ale ja nie idę do szkoły, skończyłem szkołę, więc będę się z was śmiał, no co mogę powiedzieć, no kurde, no bądźmy uczciwi. Ale kurde, no też co to... Kurde, no. P90 za 400 zł dla bota Crusher. Kacper, co ty robisz? Dla Mateuszka Mateo coś dajcie. A tu... No patrz, jest Asimowa, a ja dostałem coś za złoty 70. Dobra, teraz mi coś dało z 80. Dajcie mi najlepszego skina, rękawiczki mi dajcie. O, to mogliście mi dać. Ja nie mogę. No dobrze, że chociaż nas będzie stać na tą skrzynkę te najdroższe. No chyba, że to jeszcze wygramy, ale no wątpię. To by mi musiało teraz polecieć chyba najlepszy item. No i tutaj będzie najwięcej, także... No niestety, słuchajcie, dobra, więc myślę, że możemy po prostu przejść do tych najdroższych skrzynek. I ja na live testowałem tą i ona mi oddawała kilka razy. Ale sprawdźmy, jak to będzie z dwójką. Co my tutaj w ogóle mamy? No oczywiście same przekozackie skiny. W ogóle co? Jest naklejka, która kosztuje 6400. O kurde. No słuchajcie, ja tutaj... Widzicie, jak to wygląda, tak? Więc tutaj nie ma niczego do wycięcia. No kurde, widzicie, głupi ruch zrobiłem, bo mnie teraz nie stać na te skrzynki. Bądźmy szczerzy, nie zawsze się wygrywa i to jest chyba najlepszy przykład tego, żeby grać z rozwagą. Zobaczmy, o w ogóle fajna też animacja, patrzę, nowa jest. Też mi się to podoba. 10 zł, spoko. No i dobra, no trochę mi się ten balans tutaj nie podoba, więc ja pójdę na bitwę. Najbardziej sprawdzony sposób dla mnie, no to jest to. Bym sobie wziął z 20 tych skrzynek, tylko że z tego nie będzie turbo dużego zysku, nie? Więc sprawdźmy, no pójdziemy tak czysto farciarsko, żeby troszeczkę tak się odbić. Fajnie by było jeszcze mieć te 3000, żebym jakąś skrzyneczkę mógł otworzyć. O, UFO? Nie, nie otwierałem chyba nigdy tego. Dobra, 10% Asimov i dajmy jeszcze coś tam droższego też dajmy. I coś takiego. Dobra, dam to na 4 graczy. Jak to wygram, to będzie bardzo dobrze. W ogóle słuchajcie, <laughs> mój brat teraz idzie do szkoły od września i mi się przypomniało, jak to jest. Że zawsze jak jest wrzesień, ludzie sobie lubią kupować te takie zeszyty, długopisy ładne i zawsze jest od września. Nie, dobra, ale w tym roku, kurde, to już będę się uczył dobrze. Zawsze tak jest, nie? Ja przynajmniej tak zawsze mówiłem, możecie dać znać w komentarzu, czy też tak mieliście. Ja za każdym razem, co wrzesień. Nie, no dobra, w tym roku czerwony pasek. Chociaż w sumie miałem kilka czerwonych pasków od kiedy jest pierwszy czerwony pasek? Od czwartej klasy podstawówki do drugiej gimnazjum miałem. O kurde, to pewnie będzie drogie, no. Ajajajajaj, no i wam powiem, że jest... Chyba nie jest kolorowo. Tutaj może będzie dla mnie, no jest dla mnie. To jest może nawet takie wyrównane. Chociaż nie, no nie bardzo, bo tutaj coś jest po prawie 200 zł. Znowu dla mnie, dobra, no. Czy jest nadzieja? Owszem, jest. I chyba znowu dla mnie. O, wygram.
Wygrałem? Wygrałem. Wygrałem 1500 zł, słuchajcie, bardzo dobrze. I bardzo mi się to podoba. 1500 zł, no. No to słuchajcie, ja sobie to w takim razie wszystko posprzedaję. No i co, dalej to nie jest taka kwota, żeby nas było stać na kurde, te najdroższe skrzynki. Ale i tak potwierajmy sobie coś drogiego w sumie. No czemu nie? Jest coś za 400, na pewno jest. Okej. 400 zł, sprawdźmy co tu jest. Sprawdźmy co tu jest. To kurde, widzicie, te drogie skrzynki to trzeba też... O nie, ty mi to oddało. To już nie będę kończył swojej myśli, bo chciałem powiedzieć, że trzeba mieć dobry dzień na drogie skrzynki. No ale tutaj jesteśmy 25 zł na plus, to jest dobry wynik. O tak o, ostatnią bitewkę z tych skrzynek, które sam poleciłem, tak? Czyli po prostu zróbmy sobie, to może być dla ciebie taka wróżba, że na przykład daję sobie, może no nie wiem, 40, tak? 10 skrzyneczek i powiedzmy, że na 4 graczy. Wiadomo, na to nie ma żadnej reguły. Lubię tą skrzyneczkę z tego powodu, że losują się tutaj naklejki i ja nie potrafię stwierdzić, która będzie najdroższa. Dopiero jak zobaczę cenę. A ze skinami to wiecie, no jest tak, że przed tym jak wyświetli się cena, to już mniej więcej możecie sobie oszacować. I o, tutaj bot dostał za 15. Okej, tu bananek pewnie, no, tu bananek jest drogi, to się nauczyłem. Kurde, oby coś oddało. No to wygląda, jakby było... A nie, tu 23 zł. 23 zł, słuchajcie. No i co? I chyba będzie pech. Zobaczymy. No, tak cię nachwaliłem. Mogłem w sumie wziąć na dwóch graczy, ale nic. No może jeszcze coś poleci. No 4 skrzyneczki, tak? 4 skrzyneczki. 4 skrzyneczki. Pewnie to będzie najdroższe, 96 groszy. Ajajajajaj. I co? To też nie moje. 15 zł. W ogóle kto by płacił 15 zł za takie naklejki? Nie wiem. Ale tak jak mówię, to bardziej do pofarmienia, nie? No i co? No i to na pewno nie będzie do mnie należało. No nie, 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 nie ma opcji. Ale z ciekawości zobaczę, jaki tu będzie w ogóle profit dla bota, który to wygrał. No tu zawsze jest spoko profit. Także słuchajcie, tym akcentem dzięki za dzisiaj. Pewnie widzimy się za parę dni. Dzisiaj też zapraszam na live'a. Postaram się, żeby było ich więcej. Przypominam, słuchajcie, na koniec, byście chcieli się pobawić, kodzik Mateo to też jest dla mnie wsparcie, nie ukrywam. 5% więcej. Dzienny bonus jeszcze z moim kodem. Raz dziennie możecie mieć skina za friko. Klikacie zakręć i pierwsza darmowa skrzynka tutaj czeka na was z kodem Mateo. Także trzymajcie się i do zobaczenia.